Proszę jeszcze, kto ma... Proszę pana radnego.
Państwa, jeszcze śmieci chciałem jeszcze zabrać głos, bo <clears throat> mam tutaj trochę żalu do, do radnych naszych. A dlaczego? No to jest chyba dobre miejsce zebranie wiejskie, żeby to powiedzieć. Proszę Państwa, jak przyjmiemy stawki podatku, to wszędzie e, zawsze jest taka fajnie procedura się przyjęła, że e, w takiej gminie jest tyle, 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 mamy takie rozeznanie. A wychodzi na to, że te gminy ościenne, ja nie mówię, że przy pierwszej, drugiej, trzeciej osobie, bo to jest porównywalne, ale przy gospodarstwie już, czyli od czterech osób, pięć, sześć, tam są stawki przyjęte, nawet nie przekraczają trzydziestu złotych, są za gospodarstwo. I w Kowarach dwadzieścia pięć, Trzciana dwadzieścia siedem, Łapanów podobnie. W każdym razie nie przekraczają, Broniek chyba to samo, nie przekraczają trzydziestu złotych. I w tym momencie Państwo przyjęli w uchwale coś takiego, że karze się jakby rodziny wielodzietne. Bo tak można powiedzieć, im więcej dzieci, tym więcej się płaci. Bo tak naprawdę jak są małe rodziny, to jest, czy tam są, to są e, starsi ludzie, to mieszkają w dwójkę, czy tam w trójkę. A jeśli są rodziny wielodzietne, proszę Państwa, to jest subwencja też na ucznia. Dzięki tym uczniom macie Państwo, gmina zarabia, bo jest subwencja na ucznia. A tak, na każdego ucznia jest subwencja. I dzięki temu, tak mówię, gmina zarabia. A już podatek zarabia, a podatek po prostu z górnej półki. Tak by się dało na przykład, Państwo weźcie pod rozwagę jeszcze raz, jak będziecie się zastanawiać, żeby jakąś górną cenę na gospodarstwo przyjąć, nie? Niech to będzie te dwadzieścia kilka złotych, ale żeby to nie było tak, że nie wiem, czy tam gdzie jest w domu dziesięć osób, czy może przesadziłem, ale jest wiele rodzin, co, co jest trzy, trzy, trójka, czwórka, piątka dzieci i te osoby są naprawdę, to są, to są, powiem szczerze, mimo że przez pięćdziesiąt procent, ale to są dość duże kwoty. To są kwoty trzydzieści sześć, czterdzieści złotych na miesiąc. To daje około pięćset złotych w skali rocznej. Za chwileczkę pewnie pani Wandzia będzie mówić, za chwileczkę będzie obowiązek pompowania szamba, pewnie pani Wandzia o tym powie, kolejne kwoty narzucone. To, to też naraz takie po prostu jakby obciążenie to jest dość duże. Bardzo Państwa radnych proszę jeszcze raz, żeby, nie wiem, może to zweryfikować, przynajmniej te górne stawki, jeśli chodzi o gospodarstwa wielodzietne. Dziękuję bardzo.
Ja się odniosę, bo każdy co prawda Rada Gminy przyjęła takie, takie stawki, mógłbym zrzucić, powiedzieć, no tacy radni niedobrzy, ale staramy się grać w jednym zespole, bo inaczej się nie da, bo my przygotowujemy pewne informacje i chcemy być wiarygodni dla radnych i myślę, że radni, podejmując pewne decyzje, chcą być wiarygodni dla swoich mieszkańców. Każda gmina dwa końce. Możemy wymienić te gminy i ja mogę teraz też yy, jak litanię tutaj podać te, które mają tanie, ale mogę podać te, które mają drożej. Mamy gminę Rzezawa, która ma dziesięć złotych od osoby bez żadnych zniżek. Dziesięcioosobowa rodzina sto złotych miesięcznie, czyli trzysta złotych kwartalnie bez żadnej zniżki. Więc możemy się posługiwać. My jesteśmy mniej więcej pośrodku, nie jesteśmy najdroższą gminą, natomiast to, co podkreśliłem, jeśli będzie taka przesłanka, śmiem twierdzić, że na pewno będzie weryfikacja, która nastąpi pod koniec tego roku, tak żeby od stycznia to unormować. Jeśli będzie, przecież my będziemy widzieć, proszę Państwa, jeszcze jaka jest ściągalność. To, to też jest ważny element, warunek do ustalania pewnej stawki. Bo może się okazać tak, że właśnie tak jak Rzezawa ma wywindowaną opłatę, a nagle będzie wpłacać trzydzieści procent mieszkańców. A gmina musi comiesięczną fakturę zapłacić i wtedy co, będzie się niejako sama o siebie zadłużać, to znaczy z innych środków pokrywać te płatności. No, z drugiej strony mówi się, że nie może. No i, no i mamy taki, yy, taki problem, więc na pewno pewne to, to nie było wytrząśnięte z rękawa, no, to było na podstawie pewnych naszych wyliczeń, ale co gmina patrzy na ten problem inaczej. No też trzeba powiedzieć, że tylko apelowanie do radnych z Lipnicy Dolnej, no to też się ma no nijak, no bo jednak cała Rada gremialnie podejmuje takie decyzje i myślę, że to jest bardziej niż pewne, że będzie taka weryfikacja na koniec roku, o której jeszcze Państwa publicznie poinformujemy, bo to będą Państwa pieniądze w stu procentach przekazywane do gminy, więc tym bardziej jest wymagane po prostu rozliczenie się jakby z naszej strony na zasadzie tyle wpłynęło, tyle wydaliśmy, co robimy ewentualnie z resztą. Więc chyba tutaj mówimy jednym głosem, jeśli chodzi o, o radnych i tutaj trójkę z Lipnicy Dolnej w tym także.
Proszę, czy jeszcze ma ktoś... Tak, proszę.
No muszę zabrać głos, bo pan radny powiatowy, powiem, że mi nadepnął na obcisk. E, dziwię się, panie Jarku, bo powinien pan wiedzieć, jako radny powiatowy, jak to się odbywa. Proszę państwa, to nie było na tej zasadzie, żeśmy sobie siedli przy yy, stole, postawili flaszkę na środku i zaczęli kręcić, ile nam wyjdzie, czy dwadzieścia, czy piętnaście, czy dziesięć, czy osiem. Przecież my jako radni otrzymaliśmy materiały z Urzędu Gminy, gdzie pracownicy wyliczyli nam przybliżoną, możliwą przybliżoną kwotę, ile wywóz śmieci z terenu naszej gminy będzie kosztował globalnie. A więc gmina nie może na, ani złotówki na tym zarobić na śmieciach, nie wolno. Zgadza się, panie radny? Nie wolno zarobić. Gmina do tego nie dokłada. To się ma zbilansować. Czyli Mieszkańcy za wywóz śmieci muszą zapłacić, czyli połowę.
A teraz dokładała gmina, czy nie?
Kiedy, ja mówię o tym, co uchwalaliśmy, proszę mnie posłuchać. Kiedy otrzymaliśmy tą kwotę, siedzieliśmy, jak się nie mylę, chyba sześć godzin, żeby wybrać opcję najkorzystniejszą. Były rozpatrywane warianty na gospodarstwo, były różne warianty. I summa summarum doszliśmy do tego, że ta opcja, którą wybraliśmy, być może, tak jak tu pan wójt powiedział, od, za pół roku może się okazać, że po przetargu oby to się zmniejszyło. Wtedy po to jesteśmy, żeby tą opłatę automatycznie obniżyć. Nikt nie będzie na to czekał, my tą opłatę obniżymy, po to tam jesteśmy. Natomiast na dzień dzisiejszy z wyliczeń wynika, że tyle należy za te śmieci zapłacić od osoby, żeby zbilansować te koszty. Jeżeli te koszty będą niższe, to na pewno zejdą opłaty. A dlatego pan mówi, że nie dbamy o rodziny wielodzietne. Właśnie o to chodzi. Piąta i następna osoba, czyli od piątej, niezależnie ile ich jest, cztery złote przez pół. Właśnie żeby te rodziny wielodzietne odciążyć. To było naszym celem. I za tym głosowałem i nie ukrywam się i, i nie uważam, nie mam się czego wstydzić. Dziękuję.